Ciao a tutti, witajcie Mangiare u Ewki. Dzisiaj przygotuję paszteciki ze szpinakiem. Do przygotowania moich pasztecików będzie nam potrzebne jedno opakowanie ciasta francuskiego, dziesięć deko szynki gotowanej, jedna mozzarelka, dwa ząbki czosnku, jedno jajko, sezam czarny do posypania, no i gdzieś tak około trzysta gramów szpinaku rozdrobnionego, rozmrożonego, bo używamy dzisiaj szpinak mrożony. No i zabieramy się najpierw na patelnię, położymy szpinak, żeby nam odparował z wody. Na patelnię nic nie wlewamy, ani mas-, ani oleju, ani masła. Wrzucamy nasz rozmrożony szpinak i pozostawiamy tak na patelni kilka minut, aż nam odparuje woda. Po czym przecisnę do tego szpinaku dwa ząbki czosnku. W międzyczasie nastawiamy piekarnik na temperaturę dwieście stopni, góra-dół, i rozgrzewamy piekarnik. Do mojego szpinaku przyciskam dwa ząbki czosnku. Ok. No tutaj wpadło taki duży kawałeczek, wyciągnę. I teraz posolimy ten nasz szpinak. Podsmażymy jeszcze minutkę, dwie i pozostawimy do ostygnięcia. Szpinak przełożyłam na talerz, żeby szybciej ostygnął. W tej chwili zabieram się za nasze ciasto. Ciasto francuskie, francuskie lekko rozwałkujemy. O, leciutko sobie rozwałkujemy go. O, okej, dobrze. No i czekamy na szpinak, który się ostygnie. Naszą mozzarelkę kroimy w małe takie właśnie plastereczki, które ułożymy na naszym cieście francuskim. O, tak elegancko sobie pokroimy. Dobrze, ok. Na nasze ciasto francuskie najpierw nakładamy naszą szynkę gotowaną. Tu jest w sumie sześć plasterków, także potrzebne nam będzie sześć plasterków takiej szynki dużej gotowanej. Mniej więcej może będzie piętnaście deko, tak myślę. O. Teraz położymy nasz szpinak, rozłożymy na to, tak, na każdy plasterek. Dobra.
Rozsmarujemy. Ok. W sumie mogłam całe opakowanie podsmażyć, pod, przygotować. Tam jest czterysta gram, także kto będzie robił, polecam całe opakowanie szpinaku, tam jest czterysta chyba czterdzieści gram. Ja myślałam, że będzie za dużo, a tu odparowała woda i prawie się nic nie zrobiło, ale już mam tak zrobione. Dobrze, na ten szpinak e, kładziemy naszą mozzarellkę. Ok, położę. I teraz, o tak, w ten sposób. Dobra. I teraz zwijamy to. Zwijamy, kochani, w ten sposób. Widać, widać. O, tak. No, tu się przykleiło. O, coś tak. Dobra, zawijamy jeszcze raz. W ten sposób. Odrywamy i teraz tą, tą część. Ok. I teraz rozkłóconym jajkiem smarujemy nasze ciasto francuskie. Jak rozkłócamy nasze jajko, dolewam zawsze troszkę, tak gdzieś z łyżkę mleka do tego jajka. O, w ten sposób. I zamieszam i teraz posmaruję. Ładnie posmarujemy rozkłóconym jajkiem. O, elegancko. I teraz posypię naszym czarnym sezamem. Ja lubię, jest bardzo zdrowy. O, sezam naprawdę uwielbiamy. Ja już kilka pasztecików takich różnych zrobiłam. Zawsze posypywałam tym czarnym sezamem. Dodaję właśnie i koloru, i wszystkiego. No i teraz pamięci miej. Biorę i w ten sposób na, takie, na taką szerokość kroję moje paszteciki. W ten sposób. I wyłożę na brytfankę, na której uprzednio położę papier do pieczenia. Wkładamy na drugą półkę od dołu do piekarnika, włączonego góra-dół. Z jednego opakowania ciasta francuskiego wyszło mi jedenaście pasztecików. Jeżeli mamy większą ilość osób, no to musimy użyć dwa opakowania, żebyśmy mieli co najmniej dwadzieścia dwa paszteciki na zakąskę. No i oczywiście podwójna ilość składników, bo dwa opakowania szpinaku i więcej mozzarelki, szyneczki. No już teraz stawiam do piekarnika. Tak wyglądają paszteciki, które piekły się w temperaturze dwieście stopni przez dwadzieścia minut.
Kochani, myślę, że ten pomysł na takie moje piękne paszteciki spodobał Wam się. Tu są właśnie, jest szpinak, mozzarelka, szyneczka, wszystko. E, kochani, zapraszam, amici miei, na mój kanał Mangiare u Ewki. Kto nie wie, co to znaczy mangiare, to od razu mówię. Mangiare po włosku znaczy jeść. To jest kanał Kuchni Włoskiej. Zapraszam Was wszystkich do subskrypcji. Tu na dole kliknijcie na subskrypcję, na dzwoneczek, a będziecie powiadamiani o wszystkich moich filmikach. Mam też fanpage ciao kropka kuchnia Ewki. Mam też e, playlistę, zapraszam Was na tą playlistę. No i zapraszam Was do komentarzy. Wiem, że pieczecie, że gotujecie, że robicie moje przepisy, ale bardzo proszę, kto nie wie, jak wejść na komentarze. Jesteście na moim filmiku, idziecie, idziecie na dół strzałeczką, mijacie wszystkie filmiki i na końcu pojawia Wam się taki napis komentarze i tam możecie wpisać, jak Wam wyszło danie, danie konkretne, czy, czy ciasto, czy, czy mięsko. Bardzo proszę. Także powtarzam, na dół, na dół, strzałeczką i na komentarze. Ja bardzo chętnie wszystkie komentarze czytam, biorę pod uwagę, odpisuję i pozdrawiam Was wszystkich i wiem, że mnie oglądacie też z Italii. Saluto tutti i miei amici italiani, so che mi guardate, eh, grazie mille che mi guardate, che siete iscritti da me, che vi piaccio. Allora saluto tutta la gente che conosce la lingua italiana. Ciao a tutti, ciao! Piękne paszteciki. Ciao.